Tutaj widzę, że jest ciężarówka, to jest to moje Iveco. A właśnie. No właśnie. Zróbmy to jako pierwsza rzecz. Wejdźmy sobie, bo ja bym już... No tylko, że wtedy wrócimy do Warszawy. No trudno, ale ja naprawdę wolę tym Iveco sobie pojeździć, bo tak mi się dobrze nim jeździło. Dobra, więc weźmy zarządzanie ciężarówkami. I nasze Iveco stoi samotne, więc siądź za jego kółkiem, tak. To się musi teraz przeładować. Dobra, i jesteśmy za kółkiem naszego Iveco, ale jesteśmy w Warszawie. Także mówi się trudno, ale cieszymy się, przynajmniej ja się cieszę, <laughs> że wróciłem do mojego, no może bez przesady, że kochanego, ale do mojego Iveco. Dafik oczywiście nie był zły, ale cieszę się, że wróciliśmy do jak na razie mojej ulubionej ciężarówki. Zobaczymy, jak to się będzie układało w przyszłości. No dobra, to jedno załatwiliśmy, więc teraz um, jak wygląda sprawa pozostałych garaży? No tutaj z tym Gdańskiem to trzeba będzie porządek zrobić. Tu jest ok, tu jest ok. Taki chwilowo organizacyjny odcinek będzie. Oczywiście nie cały. Dobra, musimy tutaj zatrudnić kogoś do tego właśnie D A F-a. Um, gdzie jest agencja pracy? Tutaj jest. Zatrudnij kierowca. Już tak zapełnia się powoli ta mapka, co? Zapełnia się, zapełnia się. Dobra, pan Daniel dostanie zajebiaszczą furę. Proszę bardzo. I może od razu sprawdzimy, jak to z tym szkoleniem u tych moich pracowników jest. Wszystko powinno być długodystansowiec. Um, nie, najlepsi mają już zbalansowaną. Tu jest zbalansowana. Czyli chodzi o to, żeby te dwa pierwsze były rozwinięte, a reszta już będzie balans. Już trochę ich się robi. Niedługo to będzie naprawdę problem, żeby ogarnąć, kto co robi. Zapamiętać tych wszystkich ludzi. Tu jest długodystansowiec, tutaj tak samo. Naprawdę dużo tych ludzi.
Tu jest to włączone. A D R, A D R. I tutaj musimy... O Jezu, on nic nie ma. On troszkę e, dostawę na czas ma zrobioną. Dobra, to to mu włączymy. I teraz tak. No po kolei wszystko rozwalamy. Kupimy kolejne dwie ciężarówki do Gdańska. Zobaczmy, dealerzy ciężarówek tutaj. Co do tego Gdańska kupimy? Mm. No weźmy te Wolwiaki, bo na razie tylko tego nie mogę online kupić, jak to jest. A nie, chwila, bo ja muszę wybrać konkretny salon. O, teraz. Czyli Volvo kup online. No i szaleć nie będziemy, dlatego że to po prostu ma pracować. I tak, kupujemy jedna do Gdańska, cyk. I kolejna. I znowu do Gdańska. Tutaj. No to kasy trochę mamy. Teraz od razu zatrudnimy dwie osoby do tych nowych ciężarówek w Gdańsku. Więc tak, Angelo. Proszę do Gdańska. Cyk. I Robert C. Też prosimy do Gdańska. Dobra, i teraz musimy kupić nowy garaż. Um, czy możemy kupić garaże? Można chyba kupić online, nie? Jak to było? Olsztyn. Nie, gdzie to się robiło? Zakup garażu, o tutaj jest. Um, więc mamy Białystok, Gdańsk, w Olsztynie byśmy kupili. Nie, kliknąłem znowu nie to, co trzeba. Zakup garażu. O. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kupimy teraz Olsztyn. Zostanie Białystok, Kraków, Katowice i Wrocław w Polsce. No to jeszcze trochę tego do kupienia jest. Więc kupujemy Olsztyn. Tak jest. I od razu powiększymy sobie ten garaż, nie? Powiększymy garaż. Tak, żeby się już później z tym nie bujać. Ulepsz. Tak. Na stówę. I teraz, tylko upewnię się, um, widok tabelaryczny. Tak jest, tutaj mamy zero na pięć. Zostało nam dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy. No więc jeszcze dwie ciężarówki kupimy nieużywane.
Tylko dealerzy ciężarówek. A może wiecie co? Zobaczmy, no. Może coś będzie w tych używanych. Czemuż by nie? To to zajechane wszystkie jak cholera. Trzy gwiazdki, pięć gwiazdek. No ale pięć gwiazdek za stówę to, to ja równie dobrze mogę nowe kupić. No i tak zrobimy, że kupimy nowe. Dealerzy ciężarówek, Wolwiak. Wolwiak we Wrocławiu. Kup online i kupimy to samo. Cyk. I do Olsztyna. Raz. I dam radę jeszcze jedną kupić. I znowu do Olsztyna. Więc jeszcze dwie osoby zatrudnimy. I trzeba będzie sprawdzić jeszcze tych ludzi. Zatrudnij kierowcę. Magnus. Jakieś takie bardzo norweskie imię. Znam dwóch Magnusów, oczywiście nie osobiście. I obaj są Norwegami. Magnus Midtbø, tak się to chyba wymawia. Taki wspinacz. Um, skałkowy i w ogóle. Dobra, chwilkę jeszcze weźmiemy zarządzaj kierowcami. Upewnimy się, że ten Magnus i Juraj wiedzą, czym się zajmować. A D R i A D R. Dobra. I to wszystko jest ustawione. Teraz możemy przejść do naszej jazdy, no i rozmowy.